They don't come any bigger than this, Alan Smith.
Hello, everybody. He's got to score! In with a chance.
They're not going to have it all their own way, are they, are they out here this afternoon?
Surely he's going to score here. Oh, he's going to shoot now. Dives away. He's going to have to deal with it. Cristiano Ronaldo. Cristiano. With some danger. Cross that had to be dealt with. Oh, goes for goal! Surely. Oh, oh! Just wide of the target. Great opportunity. Benzema! And it's in by the post. Real Madrid get the thrill of scoring right on half-time.
Well, that changes the team talking. That
So it's one nil here as the half-time whistle goes. forty-five minutes to go as we start the second half. Xavi. Oh, and that's the goal that's brought them level. Straight in sharply, read it well, got in there quickly. And he scored for Real Madrid.
Ronaldo, what can you say? He rarely fails to miss the target.
Ronaldo. Could be a goal. And here's the shot. Pushed back into play by the goalkeeper. It's been a very tight game here, and the referee brings it to...
I sędzia gwizdkiem rozpoczyna to spotkanie. No już blisko pole karne. Czy tu szansa? Ależ piękna bramka. Co znaczy uderzenie z pierwszej piłki?
Ale też podkreślmy znakomitą asystę.
Kapitalna wrzutka! Rodriguez! Umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite.
No strzela! No był... Lionel Messi. Uderza! Gol! Brawo Barce! Obejrzyjmy tę bramkę po... No, będzie gol? Jestem pod wrażeniem, się nie przewrócił. Piłka w pole karne! Zapraszam na drugą połowę meczu. Oddaje strzał.
No wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Jest okazja. Iniesta. Czy to... No strzela! Niesamowicie broni. Zagrał piłkę głową. Znów piłka będą bardziej okazałe. Słowa uznania dla bramkarza. Mecz. Najwyższe w historii. A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. Suarez! Świetnie. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie... Suarez uderza! Piękna interwencja. I będziemy mieli rzut rożny dla Barsy. Strzela Messi, piłka rojne, przepiękne uderzenie.
Tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
Jest okazja, świetnie. Sergio Ramos. Uderzenie, ach, słupek! Aj, jaka bramka! No, tu niestety bramka nie zostanie uznana.
Sędzia wyraźnie daje znak, że był spalony.
Ze strony swoich kolegów. Cristiano Ronaldo strzela, ależ wspaniale. Gareth Bale, no trafił, wprotrzymuje się na nogach. Kroos. Gareth Bale. Jest, zdecydował się na strzał. No niesamowite.
Świetnie uwolnił się od obrońców, a później, będąc już sam na sam z bramkarzem,
Messi, Messi z piłką coraz bliżej bramki. Andres Iniesta. Szansa! Nie ma gola. Remis jest historią. Ten gol daje piękne uderzenie.
tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
Że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą.
Rodriguez uprzedził interwencję bramkarza i za... Messi. Suarez! Ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki. Coraz bardziej dominują w tym spotkaniu, potwierdzają swoją przewagę kolejną bramką.
Poczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Oddaje strzał. Końc mecz komentować będzie.
Jacek Laskowski, dzień dobry Państwu.
To ustawienie pasuje do stylu.
Strzela Leo Messi. Ależ wspaniale. Zmiana u królewskich.
Messi. Piękna interwencja.
Wyraźnie na boisku. Mamy tu bar...
Jest szansa. Świetnie interwencja. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. I przygnięcie. Sergio Busquets. Ale... Morata. Nie ma... Następny będzie strzelał Cristiano Ronaldo. No i mamy bramkę.
Znakomicie zmiótł bramkarza tą zmianą tempa.
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie. Piłka wpada do siatki mimo dobrej interwencji bramkarza.
Jego mina mówi wszystko. Wie, że mógł to wyłapać.
Trudne rozwiązanie, ale gol! Skutecznie.
Popisał się sporym wyczuciem na dwa tempa i fantastyczny strzał.
Nic z tego, poprzeczka!
Blisko było, ale zabrakło precyzji.
Nic z tego, prosto w słupek. Chyba zżera go trema. I piłka nie wpada do siatki dzięki interwencji bramkarza.
Ależ to zrobił, naprawdę fantastycznie się zachował. To może być bardzo ważna interwencja.
Mało brakowało, aby nie było bramki.
O mały włos, a miałby czego żałować.
Ależ presja współczuje temu chłopakowi, jeśli bezbłędnie. Czy będą się cieszyć ze zwycięstwa po tym rzucie karnym? No, uchronił przed stratą bramki Ter Stegen. No i teraz zobaczymy strzał Iniesty. Piłka w siatce! Piłka w siatce!
Ależ precyzja prosto w dolny róg bramki. Mam nadzieję interesujące spotkanie. Zadanie. Dogrywają do dziewiątki.
Teraz prostopadłe zagranie Modricia. Jest! Pierwsza bramka w tym...
W ciemię bity będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
Ale... W... Iniesta. Piłkarze Barsy coraz... Suarez strzał! Luka Modric! Messi. Wrzutka, ale szok. Suarez. Lionel Messi. Rakitic. Suarez przejmuje piłkę i spogląda w stronę bramki. Kapitan Ronaldo.
I rozpoczęli drugą połowę.
Real jak do...
Modric. Brawo. Oddaje strzał. Obron. Raki. Roz... Ależ okazja Messiego. Z rzutu rożnego. Sergio Busquets. Znowu pola karnego przeciwnika. Karim Benzema. Stuprocentowa okazja Bej. I Luka Modric. Isco musi to trafić. Benzema. Niestety stracił piłkę. Końcowa.
On the day that Messi. And there's the cutback. Goalkeeper can goal for Barcelona. In this team, and I think he might just be going down the pecking order after this.
Well, we know the life of a keeper.
Through here, probing away. It's in for Marco Asensio here. Gone for the header. Can whip it in now. Gets his cross in. There's still danger here after this half clearance. Well, so far so good for Barcelona. Lead from him in the first half.
Well, he played really well, didn't he? And he got in.
And this could bring them level. And it...
It's just shifted.
Fantastic from the neutral point. Rakitic. Looking for Coutinho in the centre. Counter. Now it's Suarez. Here's Messi. And here's the shot. The ball's loose. Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it. Sergio Ramos clears it here. And now the shot. Barcelona have them. So here he comes, up to take the first penalty. Well, he's up to the task with his penalty. Up he comes for the penalty. And Courtois with a quality save. Penalty now, Luka Modric. That's a good penalty. These shootouts very testing. So next up to take the penalty. Oh, he missed.
Nobody likes to see a player miss under those circumstances.
And he scores his penalty. The match on the line. If he fails to score, they'll lose it. Excellent penalty. Not worrying at all about the pressures of the shootout. So the spotlight turns to this player. Score and they win. It's as simple as that. Oh, too close. Keeper's kept it out. Here's the next penalty taker.
Put the penalty away, and very confident he was. Well, it's down to him now. If he scores, they win the game. The pressure was on, but he was up to the task, and they...
Najbardziej rozreklamowane nie derby nawet, a po prostu rywalizacja. Jacek Laskowski, Dariusz Szpakowski.
Witamy Państwa. Mecze Realu z Barceloną w ostatnich latach trochę nam spowszedniały, bo...
To może dać prowadzenie. Świetnie teraz napastnika.
I czeka go trudna batalia z obrońcami, żeby utrzymać się przy piłce, zanim do akcji nie podłączą się pomocnicy.
Na, traci piłkę. Gareth Bale. Nie. Skrzydłem ruszyli do przodu gracze Barcelony. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Courtois, co za to zrobił?
Kibice nie mieli czego świętować w ostatnich minutach, ale zaraz mogą cieszyć się z prowadzenia.
Sergio Busquets. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie. Czek Benzema! Ter Stegen odbija. Świetnie teraz Ter Stegen. O. Sędzia gwizdkiem dał znak do rozpoczęcia drugiej połowy. Messi. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Oj, a uwaga, strzał, ale zablokowany. De Jong. Dobrze wycof... Bramka dla Barcelony.
Przyjrzyjmy się tej bramce jeszcze raz, proszę Państwa. Widać w powtórce, że bramkarz nie miał tutaj większych szans. Zawodnik rywali znalazł się.
Aj, słabe wybicie obrońcy. Wciąż się... Luka Modric.
Wykonał pierwszorzędną robotę.
Z rożnego dośrodkowuje. W ostatniej chwili sami Państwo widzieli. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Zbliża się do pola karnego. Ach, jak niewiele brakowało, żeby teraz rzut rożnego w pole karne. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Benzema! Niesamowicie! Po raz ostatni stadion madryckiego Realu. Tu się znajdujemy. Witamy Państwa jak najserdeczniej. W La Liga Santander. Real Madryt zmierzy się z Barceloną. Doskonale zachował się Ter Stegen. Nie... Real Madryt oddaje piłkę. Messi ładne, prostopadłe zagranie. Może uderzać na bramkę. Świetna. Lionel Messi. Griezmann wciąż przy piłce. I bramkarz oddala zagrożenie.
Dembele dośrodkowuje w pole karne. Gol! Messi, Messi, Messi! Cóż dodawać więcej?
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu.
Po przerwie wznowili grę. Piłka idealnie za plecy obrońców. Ależ teraz świetnie wypiąstkował.
Fani królewskich
Ależ tam się przedarł! I strzał! Bramka końca. Real ciągle przy piłce. Zegar odlicza ostatnie minuty. Czy im się uda? Hazard! Obroni tu gry pozostała już tylko minuta.
Siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorów. Do podania dochodzi Benzema. Benzema! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Atakować wolną flanką. Piłka znajduje teraz Benzemę. I Vinicius. Toni Kroos. Modric teraz przy piłce. Gol! A!
akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy
Wiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Courtois! Rozległ się gwizdek.
Tomku prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra. Pytanie, czy będzie w...
Gol, proszę Państwa!
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania. Piłka znalazła
Dobrze, teraz znalazł partnera. Aj, proszę Państwa! Co?
żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie, a sam
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Ależ gol! Dwie bramki, jedna po drugiej. I piłka znajduje Edena Hazarda. Asensio! Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Doceńmy teraz świetne dośrodkowanie, od którego to...
No to jak widać, o... To może dać zwycięstwo! Nie przyjmuje Aubameyang. Naprawdę udana interwencja.
No to zaczynamy. Na rozpoczynającym serię karnych ciąży odpowiedzialność, żeby dać kolegom spokój. I bramkarz broni to uderzenie.
Takie coś to ja rozumiem. Spisał się nadzwyczajnie.
I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowanej i zrobił co należy.
I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
Poprzeczka! Co tu się dzieje?
Piłka wychodzi w pole. Nerwy, nerwy, nerwy.
Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów. Tym razem została zdana.
Sprytnie! Strzelił w sam środek bramki.
Bo wiedział, że bramkarz na bank się rzuci. Brawo!
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze wykorzystać.
Być albo nie być. Dźwiga teraz na... Świetnie broni uderzenie z tego kluczowego karnego. I własnie przed telewizorami. Już za chwilę rozpocznie się transmisja i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Postanowił strzelać. I pro Marc-André ter Stegen w obronie. Araujo wystąpi razem z Andrea. Ścina teraz do środka. Radzi sobie piłkę. Lewandowski ma teraz piłkę. Lewandowski będzie groźny. I zaczynamy już drugą połowę. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony.
Tak, gol dla Barcelony! Ależ radość na trybunach, proszę.
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce.
Rafinha? Dobrze. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie, ale był czujny. Jest szansa, uderza. Co? Sędzia na całym świecie Barca mierzy się ze swoim starym.
Z pewnością udziela się też zawodnikom.
Czy strzeli? Vini ma teraz miejsce na skrzydle. Próba nad bramkarzem. Federico Valverde oraz Bellingham zagrają na środku pomocy. Pier...
Uwaga, mogą wyjść na prowadzenie.
Właśnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas.
Courtois i jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji.
Bramkę. Nawet ci, którzy zawsze
Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. Obronił, ale piłka w grze. Gol! Znalazła się odpowiednia osoba.
oglądają
Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą. Ładne teraz podanie. Lewandowski! Camavinga przy piłce. Eduardo Camavinga.
wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie. Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Realu Madryt. Głęboka ta centra z narożnika. Tak, bramka! Świetna!
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol.
Real ma teraz chyba ostatnią szansę, by wywalczyć remis w końcówce. I strzela! Gdyby... Celne, prostopadłe zagranie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Sędzia Jacek Laskowski. Real Madryt podejmuje dziś, czego nie przesądza. Ma teraz szansę. Dobra, ofensywna akcja Bellinghama. Czy to wykorzysta? Prostopadłe podanie, szansa. Gol!
Zobacz.
Tchouaméni. Valverde powinien to trafić. Rafinha. Szansa, będzie remis. Ależ poszedł na przebój. Groźnie było, będzie ciekawie. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Nie wy... Gramy. Królewscy na prowadzeniu po pierwszej połowie. No, dobra, to była ob...
Sposób się nie zgodził. No, teraz zrobiło się groźnie.
Teraz, czy dobrze to wykończy? Robert Lewandowski. Jak takiego upilnować?
Czy to
I szansa na zwycięską bramkę. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiada, rzuca piłkę nad linią obrony. Strzela Lewandowski. I Rafinha. Dobre podanie. Będzie ciekawie. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Gol! Lewandowski! Jak on to zrobił?
stało już bardzo niewiele. Rywale raczej nie dadzą rady.
Sędzia kończy.